Star Stable. Przebudzenie legendy. Helena Dahlgren. Rozdział trzeci. Na szczycie zamku ze stalowych rur i krętych korytarzy znajdowało się jedno z biur pana Sandsa. Można by było pomyśleć, że tak wysoko postawiony człowiek wybierze pokój z najlepszym widokiem, ale z jego okien widać było usmolone, rozpadające się budynki przemysłowe na obrzeżach kompleksu. Dym z kominów fabrycznych zasnuwał okolice mętnymi oparami, nadając niebu brudny odcień siarkowej żółci. W tym świetle pan Sands wyglądał tak, jakby liczył co najmniej sto lat. Jednak liczył o wiele więcej. Ta niezdrowa, bezwzględna poświata podkreślała każdą zmarszczkę i bruzdę na jego twarzy. Każdy rok jego życia rysował się na policzkach, jak słoje na pniu drzewa. Westchnął, odwracając się do okna i własnego odbicia. Szybkim ruchem skinął na osobę w bieli, która niepostrzeżenie weszła do pokoju i w ciszy stanęła obok. W samą porę, Katia, powiedział, zajmując miejsce przy biurku. Kobieta nadal milczała, przypatrując mu się ogromnymi oczami. Tęczówki w jasnoszarym kolorze były prawie niedostrzegalne, co nadawało Katii upiorny wygląd. Pan Sands nachylił się nad swoim masywnym, dębowym biurkiem i rzucił kilka słów w stronę telefonu głośno mówiącego. Zasięg był bardzo słaby. Na linii dało się słyszeć ciągłe zakłócenia, słowa ginęły lub były raptownie ucinane. Generałowie, jesteście tam? Wyskrzyczał do mikrofonu. Sabine? Jessica? <clears throat> Po drugiej stronie w leśnym zagajniku Sabine, stojąc obok swojego dużego czarnego konia, skrzywiła się i energicznie potarła ucho. Jesteśmy, szefie, ale nie jestem pewna, czy nasze bębenki uszne jeszcze działają, odpowiedziała złośliwie. Wątpię, wymamrotała Jessica, która przemierzała klify pomiędzy Cape Point a Anvil Bay w poszukiwaniu lepszego zasięgu. Jechała wyprostowana, wpatrując się w ocean. Jej pozbawiona wyrazu twarz była napięta. Szum fal zagłuszał metaliczne, przerywane odpowiedzi pozostałych uczestników rozmowy. Katia uśmiechnęła się, a kiedy to zrobiła, coś stało się z jej tęczówkami. Wyraźnie było widać, że nie są jasno-szare, ale śnieżno-białe. Generałowie, głos pana Sandsa był jak strzał z bicza. Oczekuję na sprawozdanie. Co nowego? Jedna z nich jest w drodze do Cape Point, powiedziała Jessica, poprawiając nakrycie głowy. Domyślam się, że chce dotrzeć do kwatery głównej. Oczywiście szykuję dla niej przemiłe powitanie. Doskonale, odparł Sands. Spróbuj tym razem utrzymać się na nogach, co? Wtrąciła Sabine. Jessica była pewna, że uśmiecha się z satysfakcją. W jej oczach zapłonął ogień. Po chwili uspokoiła się jednak i prychnęła lekceważąco.
Wolałaby nie przypominać sobie tego, co wydarzyło się podczas jej ostatniego spotkania z Alex. Mała stajena z błyskawicą u szyi zwaliła ją z nóg. Co za wstyd. Nie, nie chciała o tym myśleć. Wydawało jej się to po prostu niewyobrażalne. A ta w okularach jedzie chyba do posiadłości na Sosnowym Wzgórzu, powiedziała Sabine, zarzucając długimi, ciemnymi włosami. Jej koń, Kan, zastrzygł uszami, wsłuchując się w dźwięk dobiegający od strony drzewa. Sabine zmrużyła ciemne oczy, ale nic nie dostrzegła. Westchnęła, chcąc szybko zakończyć rozmowę, by móc kontynuować jazdę. Zakładam, że trzeci generał również ma wszystko pod kontrolą. Głos pana Sansa był szorstki jak papier ścierny. Mówiąc to, mężczyzna rzucił ukradkowe spojrzenie w kierunku Kati. Oczywiście, odpowiedziała z nieprzyjemnym, pustym uśmiechem. To będzie czysta przyjemność. Ale mogę jej pokazać konia, prawda? Dodała tonem dziewczynki błagającej rodziców o cukierka. Koń musi zostać złożony w ofierze. Wiesz to doskonale. Potrzebujemy ich, żeby raz na zawsze uwolnić Garnoka. Pan Sands mówił powoli, jakby w zamyśleniu, nie spuszczając oczu z Kati. Ale czemu by nie użyć go jak przynęty na pozostałe? Dodał, uśmiechając się złowieszczo. Musimy złapać je wszystkie, prawda? Zapytała Sabine. Dopiero wtedy będziemy mogli złożyć je w ofierze, żeby uwolnić Garnoka. Zgadza się, powiedział Sands. Do zrealizowania planu potrzebujemy wszystkich czterech koni, a właściwie ich magicznej energii. Dlatego muszą zostać złożone w ofierze. I to niedługo, dopóki pandoriański przepływ pozostaje korzystny. Musicie zlokalizować je jak najszybciej, to niezwykle ważne. Jeden koń znajduje się u nas, drugi w Pandorii. Trzeba schwytać pozostałe dwa i zaprowadzić je do laboratorium, gdzie zostaną przygotowane do rytuału. A dziewczyny? Zapytały chórem. Interesuje mnie tylko schwytanie koni i złożenie ich w ofierze. Jeśli złapiecie też jeźdźców duszy lub usuniecie dziewczyny z gry, dzięki temu nie będą mogły uratować koni i sprawiać, i sprawiać więcej problemów. Działają zupełnie po omacku. <clears throat> Concord, mój Starbreed. Na twarzy Jessiki zagościł nikły uśmiech. Myślę, że jest prawie gotowy na to, by przetransportować go z Pandorii. Dobrze, masz moje pozwolenie na użycie portalu w kwaterze głównej. Jedź tam, odpowiedział Sans. Jego blade palce przypominające odnóża pająka rytmicznie poruszały się w powietrzu, gniotąc niewidzialny przedmiot powoli i z namaszczeniem. Coś jeszcze, szefie? W eterze zabrzmiał urywany głos Jessiki.
Pan Sands skrzywił się, jakby zjadł kawałek cytryny. Tak, Jessico, dotarły do mnie wieści, że ktoś przybył do Pandorii, by uratować konia. Zatem mamy mniej czasu niż myśleliśmy, powiedziała Jessica, zwracając się głównie do siebie. Popędziła konia. Pognali w stronę lasu, zostawiając za sobą wybrzeże. Co jakiś czas uchylała się przed wystającymi gałęziami, stanowczo i zdecydowanie przemierzając dziką okolicę. Muszę dotrzeć do Pandorii, zanim inni się tam pojawią. Nie mogę zawieść nie tym razem, dodała ponuro. Nigdy więcej. Zniszczę tego, kto węszy w Pandorii. Ujrzała przed sobą twarz Ann. Obiecuję. I sprawi mi to dziką przyjemność. Przez chwilę jechała w ciszy, po czym powiedziała. Chyba powinna wezwać posiłki. Oprócz intruza buszującego po Pandorii trzeba też zająć się jeźdźcem zmierzającym do Cape Point. Pan Sands wyjrzał za okno. Korpulentni pracownicy w zielonych uniformach krzątali się po okolicy. Jestem pewien, że sobie poradzisz, Jessico. Natomiast Sabine będzie potrzebowała wsparcia, powiedział, intensywnie wpatrując się w telefon na biurku. Zorganizuję samochód, żebyś jak najszybciej mogła przywieźć tu konia. Tego, który według doniesień kieruje się do posiadłości na Sosnowym Wzgórzu. Zwinne pajęcze palce zaczęły pracować szybciej. Uśmiechnął się do siebie na myśl o tym, co ma nastąpić. Składając konie w ofierze, uwolni ogromne ilości energii, co pozwoli oswobodzić Garnoka. Spotkał go kilka stuleci wcześniej i otrzymał nieśmiertelność właśnie po to, by teraz wypełnić tę misję. Choć dla niego samego najbardziej liczyła się zemsta. Chciał ukarać ludzi za to, co wyrządzili jego ukochanej Rosalindzie, zrobić, porząd- zrobić porządek. A pewnego dnia, gdy on, John Sands, zasiądzie na tronie, uczyni ją swoją królową. Po dopełnieniu rytuału i uwolnieniu Garnoka stwór opuści ziemię i John Sands stanie się najpotężniejszym człowiekiem na całej planecie. Żyjąc wiecznie, będzie mógł zbudować imperium, imperium władzy i pieniędzy, o jakim nikomu się nie śniło. Nie mówiąc o wymierzeniu zemsty tym żałosnym prostakom. Już nie mógł się doczekać. Ale, można, nie, ale nie można było stracić ani chwili. Wstał zza biurka i podszedł do okna. Odbicie, które zobaczył w niewiarygodnie czystej szybie, ukazywało wyczerpanego starego człowieka. Sytuacja się zaogniała, podczas gdy Garnok robił się coraz bardziej niecierpliwy. A co jeśli niedługo zabraknie czasu i John Sands nie zdoła <clears throat> zrealizować swoich planów? Nie, porażka nie wchodziła w rachubę. Nigdy się nie podda. Schowanie, schowane w kieszeniach kurtki dłonie zacisnął mocno w pięści i odwrócił się od swojego odbicia. Następnym razem, gdy na nie spojrzy, nie dostrzeże nowych odznak mijającego czasu. Od teraz wszystko pójdzie zgodnie z planem. Udobrucha Garnoka i ocali siebie i zdobędzie wszystko, czego pragnie. Usiadł przy biurku, poprawił czerwoną muszkę, która zawsze zdobiła jego szyję i powiedział z rezerwą. Mam wielką nadzieję, że wszystko jest już dla was jasne, generałowie. Teraz muszę się zająć moim gościem.